Ł K S przegrywa z Górnikiem i nie ma już szans na utrzymanie w Ekstraklasie. Za to Kuba Błaszczykowski znów ratuje Wisłę Kraków. W walce o mistrzostwo Legia nieskuteczna, Piasta pogrąża niezawodny Flavio. Krzysztof Sendecki, zapraszam na top momenty trzydziestej drugiej kolejki Ekstraklasy. Zaczynamy od grupy B i wizyty w Łodzi, gdzie na boisku rządzą jednak piłkarze Górnika Zabrze. Jorgos Jakumakis rozpoczyna akcję na lewej stronie, piłkę przejmuje Jesus Jimenez. Grek zbiega w pole karne, Hiszpan mu dogrywa, a Jakumakis sprytnym strzałem pokonuje Arkadiusza Malarza. Górnik wygrywa trzy do jednego, w tym sezonie odnosi tylko dwa wyjazdowe zwycięstwa, oba nad Ł K S-em, ale jest liderem dolnej części tabeli, a Łódzki Klub Sportowy pod wodzą Wojciecha Stawowego bez wygranego meczu i to już pewne, spada z Ekstraklasy. O utrzymanie wciąż walczy Wisła Kraków i w starciu z Wisłą Płock ma rzut karny, a skoro karny, to Jakub Błaszczykowski! Pewnie do bramki. Biała Gwiazda wygrywa jeden do zera, utrzymuje przewagę nad Arką Gdynia i zmniejsza straty do drużyny z Płocka. To siódmy gol Kuby w tym sezonie. To już sześćdziesiąta dziewiąta minuta meczu Arki Gdynia z Zagłębiem Lubin, remis dwa do dwóch, jednak na lewej stronie jest Mateusz Młyński. Młyński, piękny zwód, dogranie na piąty metr i gol! Do siatki trafia Maciej Jankowski. To jego druga bramka w tym spotkaniu. Gdynianie pokonują Miedziowych trzy do dwóch i wciąż liczą się w walce o utrzymanie. W coraz trudniejszej sytuacji Korona Kielce. Początek spotkania z Rakowem Częstochowa, strata na własnej połowie, kontratak idealny. Z piłką zabiera się Fran Tudor. Podanie na centymetry do Piotra Malinowskiego, a ten trafia do siatki. Raków obejmuje prowadzenie w Kielcach i nie oddaje go już do końca meczu. Beniaminek z Koroną przegrał w tym sezonie dwa razy, ale w najważniejszym momencie rozgrywek pogrąża Kielczan, którzy notują trzecią porażkę z rzędu. Czas na grupę mistrzowską, w tej kolejce bardzo nieskuteczną, borykająca się z kontuzjami Legia Warszawa najlepszą okazję do strzelenia gola w wyjazdowym meczu z Jagiellonią ma w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Instynktownie strzał Mateusza Cholewiaka broni Damian Węglarz. W Białymstoku zero zero Legia traci punkty, ale i tak powiększa przewagę nad drugim w tabeli Piastem Gliwice. A trener mistrzów Polski Waldemar Fornalik nerwowo zerka w kierunku pola karnego. Lechia Gdańsk ma rzut karny, który na gola zamienia Flavio Paixão. Piast przegrywa w Trójmieście zero jeden i ma już jedenaście punktów straty do Legii. Dla Portugalczyka to czternasty gol w sezonie. A Gliwiczan w tabeli dogonił Lech Poznań. Wołodymir Kostewicz wpada w pole karne, uderza, wow, ależ interwencja! Dante Stipica ratuje Pogoń Szczecin. A Krystian Gytkjær nie może uwierzyć, że piłka nie wpadła do bramki. Lech po trzech zwycięstwach traci punkty przy Bułgarskiej zero zero.
Przenosimy się do Wrocławia, a tam fenomenalny mecz rozgrywa Przemysław Płacheta. Strzela gola, zalicza asystę i dokłada jeszcze jedną, właśnie taką bramkę. Śląsk wygrywa z Cracovią trzy do dwóch, chociaż to Pasy w tym spotkaniu prowadziły jeden zero. Wrocławianie zajmują czwarte miejsce w tabeli i tracą tylko punkty do Piasta i Lecha. Cracovia z ostatnich dziesięciu meczów przegrała aż osiem. Na pięć kolejek przed końcem sezonu na czele Legia. jedenaście punktów przewagi przed Piastem i Lechem. W dole tabeli Wisła Kraków już tylko punkt za Wisłą Płock. W strefie spadkowej Arka Korona i zdegradowany już Ł K S. trzydziesta trzecia kolejka zaczyna się w piątkowy wieczór. W sobotę Legia Warszawa podejmie Piasta Gliwice. W niedzielę Lechia jedzie do Białegostoku, a Lech do Wrocławia. Ostatni mecz w poniedziałek.